Kiedyś do Ciebie wrócę, gdy będę chciała uciec od tego, co jest mi pisane, by są tańczyć z Tobą nad ranem. Kiedyś do Ciebie wrócę, już bez żadnych złudzeń, lecz teraz idź precz ode mnie. Nie szukaj mnie tu, gdzieś mnie nie będzie. Uciekałam zawsze gdzieś, żeby to, co było trudne, nie dopadło mnie znów w nocy, zagłuszałam własny lęk, żeby to, co było smutne, nie dostało większej mocy. Byłeś jak miłosny, stary film. Teraz chcę po prostu żyć. O! -o, -o, -o. Kiedyś do Ciebie wrócę, gdy będę chciała uciec od tego, co jest mi pisane, by wtańczyć z Tobą nad ranem. Kiedyś do Ciebie wrócę, już bez żadnych złudzeń, lecz teraz iść precz ode mnie. Nie szukaj mnie tu, gdzieś mnie nie będzie. la, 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 la. Pięknie jest udawać śmiech, kiedy w sercu wszystko płacze. Lęka w szlach nieukojenie. Pięknie jest zatracić się, kiedy wszystko w środku krzyczy, błaga o ulitowanie. Byłeś jak miłosny, stary film. Terazem po prostu żyć. O! -o, -o, -o. Kiedyś do ciebie wrócę, gdy będę chciała uciec od tego, co jest mi pisane, bez nów tanczyć z tobą nad ranem. Kiedyś do ciebie wrócę, już bez żadnych złudzeń, lecz teraz idź precz ode mnie, nie szukaj mnie tu, gdzieś mnie nie będzie. .mondki. La, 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 la,